Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Crash Bandicoot e, jeden N. Sane Trilogy. Jak sami pamiętacie, robiliśmy sobie poziomy pod tytułem Whole Hog. E, walczyliśmy z Koala Kongiem. Robiliśmy poziom Heavy Machinery oraz Cortex Power. Mm, no i czeka nas zabawa, bo mamy tutaj do zrobienia poziom e, pod tytułem Generator Room. Mam tutaj kolorowy kryształ, czyli znaczy to, że nie mogę tutaj umrzeć, jeśli e, chcę ten kryształ zdobyć. Ile mamy tych? Skrzynek niby mniej. Tak. <laughs> Dobra. Ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. Spróbujemy jeszcze raz. Najpierw pójdziemy tutaj, o. Boże, ale żem zaryzykował, nie? Kurde, no zawsze mnie to denerwuje. Dobra, słuchajcie, zaraz do was wracam. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem. O, mamy bonus downy. Tutaj radziłbym e, dosyć szybko się z tym uporać. No i musiało mi akurat teraz zacinać. Gra, gra zdalna ma po prostu szczęście. No i na co mi ten checkpoint?
Jakie ja tu muszę robić długie skoki. I wyliczone. Przede wszystkim. Fuck. Boże, ja w ogóle nie dostałem żadnej maski. Nieważne. Dobra, ile mam tu do zebrania? Osiem tylko. Kurde. <laughs> Pamiętajcie właśnie, że śmierci w bonusach się nie liczą. Boże, myślałem, że Crash będzie kurwa taki, że mi wejdzie przez tą wnękę i spadnie przed bonusem, nie? Dobra. Fajnie. Ale to dalej nie jest to, czego ja oczekuję. Czy już końca. Jezus Maryja! Ale by mnie winda teraz strollowała jeszcze. Czemu te windy nie mogą się po prostu zatrzymać? Nie wierzę. Patrzcie, jak długo wytrzymałem bez śmierci, nie? Teraz pewnie będę się męczyć. Ale dobra. <laughs> Zaraz was wracam. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem. No znowu by mnie strollowała ta winda. Boże, zawału przez tą grę dostanę. Jestem chyba coraz bliżej tego. Boże!
A, wiedziałem, że mnie stroluje. Okej. Byleby teraz no, dobrze wymierzyć. Boże, na co ja czekam? Trzy skrzynki mi zostały. Is it real? O Boże, nie. Przecież ja tu umrę. Okej, jednak żyję. Jest! Boże! Ludzie, udało mi się to za trzecim razem? Nie, sorry, piątym. Piątym. Bo dwa razy spadłem właśnie przed tym. Ja pierdzielę. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem. Jak widać, męk ciąg dalszy. Mamy kolejny kolorowy klejnot w poziomie Toxic Waste. No ciekawe, jak tutaj będzie. Okej, już mi się to nie podoba. O Boże, wpadłem prawie. Jezus Maryja. Okej. Jakbym jeszcze to coś uderzał, ale nie. Dobra. Okej.
No to jakiś żart jest. Przecież ty mnie pierdolnie przy pierwszej lepszej okazji. Fajnie, fajnie, że znowu gra zdalna mi zlagowała. No i ludzie, tak dobrze mi szło. Ja mam depresję. Zaraz do was wracam. Okej, słuchajcie, jestem z powrotem. Tutaj był checkpoint. Dobra. Okej, dobra. Ja właśnie tak patrzyłem na te T N T-ki i mówię nie. Idę do przodu, byleby być na bezpiecznej platformie. I jeszcze nam zostało. O kurwa, już mamy wszystkie! Mamo, czemu mnie tutaj zrespiło? Ha! Jest! Za drugim razem mi się udało. Nie no, sam jestem pod wrażeniem. sześćdziesiąt procent już mamy. Pinstripe Potoro. Czy ja chcę walczyć z Pinstripe'em? A może wrócimy się do jakiegoś poziomu? To kurde, nie wiem teraz do którego.
Road to Nowhere to był chyba czerwony potrzebny. Native Fortress nie wiem, nie chcę ryzykować. Rolling Stones nie wiem. W Upstream chyba, nie wiem, czy nie był pomarańczowy klejnot. Dobra, no spróbujemy. Najwyżej wam to wytnę i tyle. Aha. Kurwa, ała. Naprawdę. Dałem się rybce trafić. Kurwa, umarłbym. Dobra, musi mi podejść ten listek, o. Tylko ja tak potrafię. <gasps> O kurde. Czyli co, jednak miałem rację. O, coś tu było. Zacina mi gra. W sumie to tutaj nie muszę umierać ten. Znaczy tutaj mogę umierać. O to mi chodzi. <laughs> Dobra. Ej, ale coś mi się kojarzy, że tam chyba pod koniec jeszcze był jakiś klejnot. I to nie wiem, czy to czasami nie był klejnot czerwony. Ale mogę się mylić. Nie, też będzie potrzebny pomarańczowy. Boże, prawie bym wszedł do tego, do portalu. Przeczekam.
Okej. No i mamy to. Przed końcem. Zaraz was wracam. Dobra, udało się. No i fajnie. Mam trzynastego gema. More gems are better than none. Aha. Dobra, mamy ten jeden procent chociaż, nie? Nie wiem, jak, co tutaj było w The Great Gate. Dobra, wiecie co? Zawalczymy sobie z Pinstripe'em. I będziemy sobie kończyć, bo wiecie, niby nie umierałem jakoś bardzo, porównując na przykład e, The Lost City, e, ale to i tak męczy od środka. Naprawdę. Dobra, walczymy z Pinstripe'em Potoro. O Boże. Okej. Ja mam go atakować przez ten czas? Ale sobie taktykę przyjąłem. Aha, dobra. To jest ten sam schemat. Czy jak mu się zatnie broń, to wtedy mogę. Fajnie, że byłem już za tym krzesłem, nie? Fajnie, że nie umiem się wstrzymać z atakami. Tylko od razu próć do przodu. Nie!
Znowu jakoś dostałem. Mimo tego, że nie powinienem, bo byłem za krzesłem, nie? Rar. Rar. Haha, masz. Czemu ja się tak śpieszę? Czemu nie poczekam, aż mu się zatnie ta broń? Ogólnie spróbuję też go... No co jest? Spróbuję też go... Nie. Spróbuję też od razu podejść tam. Czemu ja, jak się chowam za tym krzesłem, to mój Crash nawet nie kuca? Ale już dostałem maskę, by the way. No tak. Dobra, jaki będzie jego ostatni atak? Aha, dobra. Dobra. Pinstripe Patooey.
The High Road. Znowu poziom z mostem, z tego co widzę. Ile nam zostało, by the way, ten e, poziomów? Raz, dwa, trzy, cztery. Wydaje mi się, że ten, gdzie jest takie większe rozwidlenie, będzie tam kluczyk. Tak więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Co to są za fioletowe poziomy? Ja też mam je liczyć? Boże, ja jeszcze Stormy Ascent muszę ten przejść. A to jest ponoć najbardziej przewalony e, poziom w grze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. No dużo, dużo, naprawdę dużo. Dobra, słuchajcie, możliwe, że zanim e, udamy się do The High Road, upewnię się jeszcze, czy nie ma jeszcze jakiegoś poziomu z zielonym klejnotem, em, z pomarańczowym, no i przede wszystkim z niebieskim, bo z żadnym niebieskim nie, by, nie byliśmy jeszcze. Tak więc ja sobie to znajdę sam. No i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie, cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Crash Bandicoot jeden N. Sane Trilogy.